Dzień dobry moje drogie panny, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na sierpień. W opisie filmu znajdziecie link do VIMEO, a osoby, które wspierają mój kanał, otrzymają w odpowiednim czasie link do filmu dodatkowego w zakładce społeczność, jak zawsze. Przechodzimy do czytania, kochani. Karty są przygotowane. Ja je przy Was przekładam i odkładam tutaj z boku, żeby mieć więcej miejsca na biurku przed sobą. Pierwsza karta to jest karta dla Was na cały miesiąc. Szczególna wiadomość. Wow. Karta sądu ostatecznego, tutaj zwana kartą prawdy. Może trzeba będzie coś z kimś wyjaśnić, może być szczerym ze sobą, może powiedzieć komuś prawdę, wykrztusić z siebie prawdę. Jezu, nie wiem w ogóle dlaczego akurat to wykrztusić z siebie prawdę, natomiast może po prostu chcecie przekazać komuś coś, co wiecie, że nie do końca spotka się z uznaniem tej drugiej strony. Karta też zrzucania z siebie, jak dla mnie, obciążeń, zakończenia jakiegoś trudnego okresu, powstawania, tak? To jest karta w standardowym tarocie, która mówi: powstajemy jak Feniks z popiołów, odradzamy się. Okay? Sprawdzamy, co będzie krok po kroku, tydzień do tygodnia i może będziemy wiedzieć więcej. Pierwszy tydzień, co ważnego wydarzy się w tym pierwszym tygodniu lub na co ważnego zwracać szczególną uwagę. Rycerz monet. Na zaplanowanie spraw, ja o tym tak myślę. Na planowanie spraw, na zaplanowanie spraw, sprawy zawodowe mogą być ważne. Tutaj mogą do Was jakby, mogą sfinalizować się Wam jakieś sprawy materialne, finansowe, jakieś oferty pracy na przykład, coś, na co długo czekaliście. Karta takiego, powiedziałabym, usystematyzowanego działania, działania w zgodzie z tym, co wcześniej sobie założyliśmy. I ósemka monet przy tym. I to jest karta de facto panny, dlatego że 8 monet jest to karta przecież słońca w pannie, perfekcjonizmu, systematyczności, pracowitości, więc obie te karty, które nam się pokazały jako ważny aspekt pierwszego tygodnia, moim zdaniem zachęcają do tego, żeby działać systematycznie, analitycznie, ze skupieniem na szczególe, ze skupieniem na jakości tego, co tworzymy i tego, co robimy. Jeśli chodzi o drugą kwestię, jakie sprawy potoczą się po Waszej myśli, Osiem mieczy. No po waszej myśli, czyli wyjdziecie z ograniczeń. Cokolwiek było dla was tym ograniczeniem, cokolwiek było jakimś blokującym was aspektem, trochę może brakiem wiary w siebie, być może trochę takim negatywnym postrzeganiem jakiejś sytuacji, to wydaje mi się, że dzięki bystremu intelektowi, temu skupieniu na detalu, komunikatywności z innymi uda Wam się wyjść z jakiegoś ograniczenia i zacząć działać. Przy tym jest rycerz buław, ok? Czyli ewidentnie przestajemy się o coś troskać, przestajemy się czegoś bać, przestajemy jakby się czegoś obawiać, być może analizować, uważać, że nie widzimy rozwiązania i po prostu zaczynamy działać. I ta sprawa, której dotyczy ten aspekt, której będzie dotyczył ten aspekt w pierwszym tygodniu, pokazuje się nam jako historia, która zakończy się po waszej myśli. Co w sferze uczuć? As monet. No wiecie, szansa na jakąś nową znajomość, być może dla osób, które do tej pory miały znajomości w internecie, jak dla mnie jest to szansa na realne spotkanie. Szansa na jakieś nowe początki z partnerem, z którym jesteście, tak? Tu mamy odrodzenie, tu mamy szansę na nowe w zakresie miłości. Okej, piątka monet. Szansa wyjścia z izolacji też. Bo pięć monet jest energią, w której my nie czujemy się zbyt komfortowo, izolujemy się, czasami na własne życzenie. Więc myślę sobie, że z jakiegokolwiek powodu się troszeczkę odsuwałyście od kogoś, może nie widziałyście rozwiązań, to jakby poczujecie jakąś zmianę energetyczną w momencie, kiedy zaczniecie działać po prostu. I nastąpi szansa na realny nowy początek. A co w finansach? Wybór, decyzja. Decyzja do podjęcia, decyzja, co do której macie za mało informacji, stąd jakby tutaj ten brak zdecydowania z kolei, tak? Trzeba dowiedzieć się więcej, trzeba zebrać wszystkie informacje, ale też trzeba rozważyć wszystkie za i przeciw, zanim zdecydujecie się działać lub cokolwiek postanowić i słuchać swojej intuicji. I przy tym są kochankowie. No to jest decyzja dotycząca, słuchajcie, to się pokazuje na poziomie finansów, nowa możliwość. Mówiłam, że tutaj mogło w waszą stronę coś zagościć <laughs> zawodowego, finansowego. I ta nowa możliwość pokazuje nam się również tutaj. Obie te karty mówią o decyzjach, o wyborze. Kochankowie, jak dla mnie, to jest wybór, którego my dokonujemy całkiem świadomie, o tak czujemy. Więc z jakiegoś powodu ma to sens, z jakiegoś powodu ma to znaczenie, żeby podejmować decyzje, jeśli chodzi o sprawy finansowe, materialne, w porozumieniu ze sobą, z własną intuicją i z takim przekonaniem, Czy ja tego naprawdę pragnę, tak? Czy ja tego naprawdę chcę? Czy to jest dobry dla mnie wybór? Czy to będzie dla mnie dobry wybór? Okej, drugi tydzień. Co ważnego wydarzy się w drugim tygodniu? Na co ważnego zwrócić uwagę w drugim tygodniu? 9 mieczy. Stres. Stres, stres, stres. Okej. Stres związany z jakąś sytuacją. Nie wiem, czujecie, że no częściej, jeśli macie barana w swoim życiu lub kogoś, kto ma barana mocno osadzonego w swoim horoskopie urodzeniowym, to tą sytuacją z tą osobą będziecie się stresować z jakiegoś powodu lub możecie się zestresować lub trzeba zwrócić uwagę na tą osobę, na formę tej osoby być może. Natomiast tutaj jakby mamy jakąś nieprzespaną noc, mamy jakieś zmartwienie, mamy jakiś poziom stresu po prostu. Przy takiej karcie, która zazwyczaj mówi, że mamy do czynienia z kimś niezwykle silnym, z jakąś osobą z autorytetem, okay? Z kimś, kto jest dla nas z jakiegoś powodu ważny. No i teraz pytanie, wiecie, dlaczego ten stres? Wyjmę jeszcze jedną kartę. Paź buław. No to panny, część panien może się zestresować tym, że osoba, bardzo ognista energia z naciskiem na barana, ale baran, lew, strzelec de facto tutaj, może działać w sposób dosyć nieprzewidywalny. Nieprzewidywalny i to Was jakoś tam stresuje. Okej? Ale też to 9 mieczy, wiecie co, bo to jest takie przestymulowanie trochę. I to jest też w ogóle, jeśli pracujecie intelektualnie, to może to oznaczać duży wysiłek intelektualny sensu stricte. Dlatego, że tutaj jakby ta karta cesarza może oznaczać Was, osoby, które jakby pracują nad czymś i zawodowo chcą coś dokończyć, zawodowo chcą spiąć jakiś temat, to oznacza pewnego rodzaju wysiłek i to też jest 9 mieczy, także spokojnie, jakby nie stresowałabym. Jest to karta komunikacji, więc komunikacja w ogóle będzie miała znaczenie i będzie ważna, więc może zamiast zamartwiać się lub brać na siebie za dużo i pracować zbyt długo, podzielcie jakoś zadania, tak mi przychodzi jeszcze na myśl, ale idę dalej. Jakie sprawy potoczą się po waszej myśli? 10 monet, sprawy zawodowe, nie sprawy zawodowe, sprawy, słuchajcie, związane z domem, no może zawodowe też <laughs> ostatecznie, ale koniec końców wyjdzie Wam to wszystko na dobre. Natomiast tutaj mamy przecież dom, mamy tutaj przecież rodzinę wielopokoleniową, mamy tutaj kwestię rozliczeń rodzinnych, jakichś takich historii, słuchajcie. I macie tutaj jakby absolutnie wsparcie, macie jakiś poziom, wypracowany poziom bezpieczeństwa i zabezpieczenia. I przy tym jest głupiec, więc prośba, żeby trochę wyluzować.
Żeby trochę wyluzować, żeby trochę właśnie może w drugim tygodniu pomyśleć o spędzeniu czasu z najbliższymi. Nie stresować się tak na zapas, zrobić co mamy do zrobienia, po prostu podzielić jakoś zadania też, żeby nie brać na siebie za dużo i jakby spędzić trochę czas z osobami, które są dla Was ważne. Przyjaciele, rodzina, tak? Ale nowe możliwości też tutaj, słuchajcie, które sobie gdzieś tam wymyślicie. Nowe możliwości życiowe, tak? W otoczeniu waszym najbliższym, stałym przyjdą, wyjdą wam na dobre, po waszej myśli, jakieś nowe pomysły, które zechcecie wdrażać wraz z rodziną, z najbliższymi, z przyjaciółmi, procedować, pójdą po waszej myśli, potoczą się po waszej myśli. Co w uczuciach? Papież. No to albo byk. Poczekajcie, czy tu nie ma drugiej karty? Muszę sprawdzić. Nie, wydawało mi się. Bardzo grube są te karty. Albo byk, albo stałe związki, stałe relacje, no małżeństwa, jakieś takie historie i as mieczy przy tym, no to sukces tutaj jest. Sukces na polu stałych związków, stałych relacji. Dla części z Was nowa osoba, która możecie mieć taki przebłysk. To jest ktoś, z kim mógłbym stworzyć coś stałego w swoim życiu, tak? No bardzo fajna energia. Więc słuchajcie, no tutaj moje drogie na przykład single, no albo, no tak, no może zacznę od singli, moje drogie single, bądźcie szczerzy ze sobą, bo może być tak, że na swojej drodze, tutaj szczególnie w drugim tygodniu, spotkacie jakąś osobę, z którą naprawdę będzie warto wejść w jakąś bliższą znajomość. Co w finansach? 4 monety. A w finansach 4 monety to powiedziałabym as buław. Jeśli macie nowy pomysł na swoje życie, chcecie coś nowego, jakby takiego, coś Was bardzo zainspirowało, albo powiedziałabym, no chcecie coś zmienić w swoim życiu i macie do tego ogrom pasji, to jednak trzeba zwrócić uwagę na racjonalność tego pomysłu, na praktyczność tego pomysłu. Być praktycznym w ogóle, jeśli chodzi o kwestie finansowe, oszczędzać, trochę uważać na pieniądze, ale z drugiej strony, wiecie, to nie chodzi o to, żeby być skąpcem, oszczędzać całe życie i później się obudzić jakby i powiedzieć sobie, kurczę, no, nic nie pamiętam, nic dobrego mnie nie spotkało, nie korzystałem z owoców swojej pracy, tylko pracowałem i odkładałem, co teraz, tak? Jakie mam wspomnienia? To nie o to mi chodzi, jeśli mówię oszczędzaj. <laughs> Chodzi o to, żeby być racjonalnym w wydatkach, to jest taka karta dla mnie. Czyli sobie po prostu wszystko przemyśleć z praktycznego, z produktywnego punktu widzenia, zastanowić, co mi to da, czy jest mi to potrzebne. Ok, trzeci tydzień. Co ważnego wydarzy się w trzecim tygodniu lub na co zwrócić szczególną uwagę w trzecim tygodniu. I mamy tu wieżę, czyli zmianę. Zmiana może być zewnętrzna, zaraz to doprecyzuję, albo wy zechcecie Coś zburzyć. Dlaczego? Zobaczcie, tutaj ta okrągła kopuła nie bardzo pasowała do tej kwadratowej wieży, czyli coś było ustawione na kompletnie chybotliwym fundamencie, przy tym jest cesarzowa, więc moim zdaniem duża szansa na to, że to wy bierzecie sprawy w swoje ręce i zmieniacie coś. Zmieniacie pracę, zmieniacie mieszkanie, zmieniacie dom, zmieniacie wszystko to, co czułyście od jakiegoś czasu, że kompletnie nie jest z waszej bajki, tak? Że tutaj jest po prostu nic do siebie nie pasuje. I cesarzowa taka jest, cesarzowa z dużym zaufaniem do siebie, z samoświadomością po prostu dokonuje niezbędnych zmian, żeby później sprawy ułożyć jeszcze raz, odbudować, być może przekonfigurować. I to jest najważniejszy element trzeciego tygodnia, czyli coś będzie wymagało uwagi, moim zdaniem. Jeśli to z zewnątrz przyjdzie, ta nagła zmiana, to wy też jakby nie sądzę, żeby to was mocno dotknęło w energii cesarzowej. Raczej jesteście wystarczająco silne, żeby sobie z tym poradzić. Ale zobaczmy, czego to może dotyczyć wreszcie kart. Jakie sprawy potoczą się po waszej myśli? Słońce. Ta zmiana wyjdzie na dobre. Może być nagła, może dużo się dziać, ale przychodzi, zobaczcie, jasność sytuacji, przychodzi optymizm, pogoda ducha, koło fortuny. A z zewnątrz jakieś informacje pracowe, zawodowe. No koło fortuny przy słońcu, słuchajcie, no to jest jakby wszystkie sprawy z pieniędzmi idą dobrze. Trzeci tydzień. Sprawy zaczynają się ruszać w dobrym dla Was kierunku. Obie te karty mówią o sukcesie, tak? Zachowaj optymizm, zostań też otwarty na to, co idzie, bo koło fortuny prosi nas jednak o elastyczność. Co w sprawie uczuć? A, 5 monet, poczucie izolacji. A, i 3 miecze, okej. No poczucie izolacji. Tutaj w trzecim tygodniu. Ale to jest nasze odczucie de facto, bo zawsze możemy coś zmienić w tej sytuacji po prostu. Znaczy też uwaga, to może ktoś tak się czuć. To nie musicie być wy. Tak? Może ktoś jakąś zmianę wprowadzacie w swoje życie i ktoś się czuje od was odizolowany, odtrącony. A co w finansach? 6 monet. No finansowo, zawodowo to bardzo dobry tydzień, rzekłabym. 2 buławy. Zastanawiamy się, którą drogą, komu pomóc być może, jeśli jakby to dla Was jest też spójne z Wami, ale idziecie z entuzjazmem po to, czego pragniecie, jeśli chodzi o pracę, zabezpieczenie materialne, sprawy zawodowe. I może tak bardzo mocno skupieni, skupione na sprawach finansowych, no trochę nie macie czasu na najbliższych i może stąd ta energia tutaj, ok? Więc zwróćcie proszę na to uwagę. No dobra, czwarty tydzień, co ważnego w czwartym tygodniu? Zmiana, transformacja, zmiana.
10 mieczy. No zmiana, no jakby <laughs> jeśli spotkałyście się wcześniej, to się nie musiało wydarzyć, słuchajcie, w sierpniu. To się mogło wydarzyć jakby 10 miesięcy temu i 10 tygodni temu. W każdym bądź razie ktoś by chciał chyba coś zmienić. Tu się Skorpion bardzo silnie rysuje, natomiast wy wcześniej być może z jakąś osobą, z którą zakończyła się relacja, z jakąś znajomością waszą, mogłyście czuć w tej sytuacji jakiś taki brak empatii. Mogłyście czuć, że nie rozumiecie się do końca, albo że jesteście zdezorientowane, bo nie wiadomo do końca, o co chodzi. No tutaj nastąpi jakaś zmiana i to, co najgorsze, już jest w ogóle za wami. I obie te karty dla mnie o tym mówią. Obie te karty o tym mówią, dlatego że to jest ta transformacja, która w nas przechodzi i my jesteśmy gotowi do tego, żeby otworzyć się na nowe. Może powiedzieć komuś niewygodną prawdę, może się z kimś pożegnać, a może po prostu coś ustalić na nowych zasadach jeszcze raz, tak? Jesteśmy na to gotowi, gotowe. A 10 mieczy to były lekcje, które pobraliśmy i teraz czasami byliśmy sami gdzieś tam twórcą tych lekcji, bo zaangażowaliśmy się w coś lub zainicjowaliśmy jakąś energię. No a czasami to po prostu były sytuacje od nas kompletnie niezależne. Natomiast bardzo wzmacniające i tutaj idzie nowe. No, powiem jeszcze tak, no coś Wam się może nie spodobać w czyimś zachowaniu też, tak? Możecie odebrać postawę jakiejś osoby dla Was ważnej jako taką zakulisową bądź raniącą i to trzeba będzie po prostu tutaj wyjaśnić. Jakie sprawy potoczą się po Waszej myśli? Magik to jesteście Wy, bo to jest karta Panny i Bliźniąt. No, wszystko to, co zaczniecie manifestować, bo magik w pewnym momencie zdajemy sobie sprawę, że mamy wszystko, żeby zacząć coś tworzyć. To jest pierwszy taki przebłysk, można powiedzieć, że jakby ustalamy, że mamy wszystko, tak? I teraz trzeba być konsekwentnym, zacząć działać. Przy tym słońce. Przy tym słońce, czyli jakby wszystko to, co sobie wymyślicie tutaj w tym czwartym tygodniu sierpnia. Chciałam powiedzieć w ogóle, że ten ostatnia część sierpnia to już jest pannowe, prawda? Bo słońce w Pannie mamy od 23 sierpnia. Więc to uważam, że tutaj po prostu to, co najgorsze już za Wami, może to jest ten czas, kiedy minął rok, czy też 12 miesięcy od ostatniego Waszego sezonu. I tutaj zobaczcie, magik słońce, tak? Mam siłę, czuję, że ją mam. Okay? Czuję, że mam w sobie moc i mogę tworzyć to, na czym mi zależy, mogę tworzyć to, czego pragnę. To, co było, to było. Co w sferze uczuć? Król monet. Duża ostrożność, jeśli chodzi, 7 monet przy tym, duża ostrożność, jeśli chodzi o zaufanie komuś, duża ostrożność, jeśli chodzi o w ogóle fakt, czy chcemy podarować komuś swoje serce tak bezrefleksyjnie, to raczej nie, ale właśnie ja się zastanawiam po prostu, tak, czy ja chcę to zrobić. Bo taki jest król monet, on rozważa wszystko, no i wiecie, to jest ziemska energia, to może być u Was taki wielki racjonalizm, ale w ogóle zastanawianie się, nad tym, jak, w którym kierunku, czy coś zmieniać w swojej relacji, jeśli tak, to w którym kierunku, czy zostawić ją tak, jak ona jest teraz obecnie. Nie spieszcie się z podejmowaniem decyzji, jeśli chodzi o życie uczuciowe, szczególnie jeśli tutaj odzyskujecie, tak, łapiecie swojego powera z powrotem, tak? Prośba o cierpliwość, o przyglądaniu się po prostu sprawom. Część z Was może czekać na kogoś, na byka, panna, koziorożca też. To też się pokazuje tu prośba o cierpliwość. No dobra, a co w finansach? 9 buław. Myślę o przyszłości, nie poddaję się, idę do przodu. Czekajcie, bo mi tutaj brakuje miejsca jednak. A, i znowu śmierć, czyli znowu nowa możliwość jakaś. Na spodzie 9 kielichów, czyli jakieś niespodziewane wydarzenia. I ja uważam, że one zaczną się tutaj jakby dziać w drugiej połowie miesiąca. Aha, i tylko jeszcze dokończę. W finansach mamy 9 buław, czyli myślisz o przyszłości. Po prostu masz nowe pomysły, nowe projekty, nowe, nowe. Jakaś, może nawet coś, z czegoś rezygnujesz, żeby mieć więcej czasu na to nowe, prawda? To jeszcze tak chciałam powiedzieć. Mamy tutaj jakby kartę wisielca i ten wisielec moim zdaniem to może być takie odczucie, tak jak ja to tak czuję po prostu trochę, z tych kart tutaj jakby tak trochę też mi wynika, że jeśli w poprzednich 12 miesiącach, zanim słońce nie wejdzie do waszego znaku, czułyście, drogie panny, że momentami gdzieś tam tkwicie w jakiejś sytuacji, że coś nie sprzyja albo że ktoś blokuje wasz rozwój lub rozwój waszych pomysłów, to mi się wydaje, że to się właśnie jakby tutaj kończy, że następuje jakiegoś rodzaju przełom, gdzie wy się uwalniacie z takich sytuacji. Ja czuję tu uwolnienie. I jakieś niespodziewane też zdarzenia, tak jak mówię, bliżej waszego okresu, waszego sezonu, czyli bliżej, znaczy tej drugiej połowy sierpnia, pozwalają wam pewne tematy zakończyć już i złapać moc, złapać z powrotem gdzieś tam ten power. Ja nie twierdzę, że nie miałyście. Uważam, że byłoby to wielką niesprawiedliwością twierdzić, że jakby coś wam zabrało siłę i zabrało moc. Absolutnie nie. Natomiast uważam, że druga połowa miesiąca jest dla was szczególnie, jakby to powiedzieć, <sighs> może być dla was szczególnie dobra, jeśli chodzi o start z jakimiś historiami. To zaskakujące, bo ja sama niczego nie planuję, szczerze mówiąc. Więc zobaczymy po prostu, co przyniesie tam energia nam. Natomiast ostatni tydzień bardzo silny i to jest ewidentnie łapanie jakby asertywności.
Siły własnej, nie spieszenie się z podejmowaniem żadnej decyzji, póki nie będziecie miały pewności i przekonania, że ona jest dla waszego najwyższego dobra, po prostu, ok? A to 10 mieczy, tak jak mówię, to nie musiało się wydarzyć w sierpniu, to mogło się wydarzyć wcześniej, natomiast już jakby wyzwalacie się z tego, tak? Bo okres jakby tej zmiany w nas, tej gotowości na to, żeby wybaczyć na przykład, jeśli to jest jakaś sytuacja osobista komuś i zamknąć już ten rozdział, zagojenie jakichś ran, to mogło trochę potrwać. No czas goi rany, a czasami po prostu czas pomaga je gdzieś tam, pomaga tym ranom trochę zelżyć, że tak powiem. Może ktoś z Was potrzebował tego czasu więcej, druga osoba mniej, nieważne, nieważne ile. Ważne, że tutaj w tym ostatnim tygodniu jesteście gotowi na to, moim zdaniem, żeby już to zostawić za sobą. Cokolwiek dla Was w ostatnim czasie, od stycznia albo od zeszłego roku pannowego, czyli od zeszłego września, było tą dziesiątką mieczy. Czyli było sytuacją z gatunku nieprzyjemnych, niefajnych, gdzie poczuliście, że kompletnie ktoś Was zawiódł, rozczarował, wbił Wam miecz w plecy, brak empatii, brak wrażliwości, brak zrozumienia, tak? Gdzie po prostu się na kimś, na czymś zawiedliście, no to już jest jakby koniec. I dla części z Was to jest sytuacja zawodowa, powiem od razu, wprost. Jest to jakaś przemiana natury zawodowej, tak? Ale niekoniecznie, bo też jest dużo kreatywności. Bardzo Wam dziękuję, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam, zapraszam do VIMEO i do usłyszenia.